Jedziemy na Manhattan! Jedziemy na Manhattan! Jedziemy na Manhattan!
Tak, tak, Manhattan. Miasto wielkich możliwości, elegancji, kultury. Fuh. Ponieważ mój butik w Canterlocie tak świetnie prosperuje, postanowiłam drugi sklep otworzyć na Manhattanie.
Już dojeżdżamy! Dlaczego twoja buzia nie wygląda tak?
O, Pinkie skarbie, dla mnie to tylko podróż w interesach. Muszę poszukać w mieście najlepszej lokalizacji dla mojego nowego sklepu. To cudownie, że jesteś tak podekscytowana, ale absolutnie nie ma żadnej szansy, żebym ja dała się ponieść takiej... Energia! Uroda! Dostojeństwo najpiękniejszego miasta w całej Equestrii! O, to miasto jest po prostu fantastyczne! To wszystko jest najlepsze na świecie!
A zaraz będzie jeszcze bardziej najlepsiejsze, bo zgadnij, kogo tam widzę. M-A-U-D! Wiesz, co to znaczy?
To znaczy Maud.
Jej!
Podarunek Maud Pie.
O, wiem, że wy siostry Pie macie taką uroczą, rodzinną tradycję. Raz do roku przeznaczacie specjalny dzień, żeby go spędzić z każdą ze swoich sióstr.
Tak! Z każdą jadę na jakąś wycieczkę. To dla nas super zabawa wybierać za każdym razem inne miejsce. Cały dzień zwiedzamy, a potem wymieniamy się prezentami. A ponieważ Maud niedaleko stąd robi doktorat, uznałyśmy, że to będzie dobra okazja do SPD.
Okej, co to za sekret?
Ha?
Powiedziałaś psst.
Nie, głuptasie, to było SPD, S, P, S, D! Sióstr Pie, siostrzany dzień wymiany! <laughs>
Maud!
Głaz obiecał kuzynowi pocztówkę.
Cóż, zostawiam was obie z waszym A teraz idę szukać odpowiedniego miejsca na mój nowy butik.
Zanim odejdziesz, mogę o coś spytać?
O, no jasne.
Czy pomożesz mi, proszę?
Pod warunkiem, że puścisz moją nogę i wstaniesz.
Co roku prezent SPD od Maud jest lepszy od mojego, ale w tym roku będzie inaczej. Po raz pierwszy dostanie ode mnie prezent, który będzie tak samo dobry jak te, które mi daje. Na Manhattanie jest specjalny sklep, w którym sprzedają sakiewki na kamienie. To będzie coś wspaniałego dla Głaza i wiem, że Maud się ucieszy.
O, Pinkie, to jest naprawdę świetny pomysł na prezent.
No właśnie wiem! Problem w tym, że muszę znaleźć ten sklep i wejść do niego.
Żeby kupić sakiewkę dla Maud, nie psując jej niespodzianki... Na szczęście dla ciebie dokładnie wiem, co powinnaś zrobić. Jak będziecie zwiedzać miasto, skieruj się do sklepu z sakiewkami. Wtedy Maud nie będzie nic podejrzewać. Ja pójdę z wami i odwrócę jej uwagę.
A ja na chwilę odejdę, żeby kupić jej sakiewkę. <laughs> Jeśli pójdziesz z nami, możesz po drodze szukać miejsca na swój sklep. To doskonały plan! To doskonały plan!
Tak. Nie dajmy się ponieść emocjom. Jeszcze nie masz tego prezentu dla Maud.
Oczywiście, jasne, przyznaję ci rację.
Nie wybrał żadnej.
Dostaniesz ode mnie najlepszy SPD prezent, jaki w ogóle istnieje!
O, jaki nadzwyczajny widok! Całą panoramę mamy jak na kopytku.
A zwłaszcza uskoki między płytami tektonicznymi. Zachwycające.
Nie tak zachwycające jak prezent, który dostaniesz!
Sympatyczny <clears throat> kącik, ale tu jest za ciasno. Pracując w takiej przestrzeni chyba bym oszalała.
Tak jak Maud oszaleje, kiedy zobaczy prezent, który jej dam! Żadne twoje zachwyty nawet częściowo nie wyrażą tego, co poczuje Maud!
Ty też się ucieszysz z prezentu.
Pinkie, odłóż tę kredkę. Całujący kucharz to wytworna restauracja. O, mogłabym zawsze jadać w restauracjach takich jak ta.
Ja też. To jedyny lokal, jaki widziałam, w którym są kafelki z nefelinu w łazience.
<laughs> Tak, to coś niezwykłego. Przepraszam cię, droga Pinkie Pie. <clears throat> Czy mogłabyś mi pomóc zdecydować się na jakieś danie?
Sklep z sakiewkami jest niedaleko, na sąsiedniej ulicy. Można by dosłownie poczuć jego zapach, gdybym wiedziała, jak taki sklep pachnie.
Okej, pamiętasz plan? Ja tu zostaję i zabawiam Maud, a ty idziesz po sakiewkę.
Dobra.
O, bardzo ci dziękuję, że mi doradziłaś, Pinkie Pie. Teraz już dokładnie wiem, co zamówić.
Ależ to naprawdę drobiazg, Rarity. A teraz wybaczcie, pójdę sobie umyć kopytka.
Wiesz, Maud, ten twój przyjaciel ma taki interesujący charakter. Proszę, opowiedz mi, jak doszło do waszego spotkania?
To była ciemna, deszczowa noc. Nie wiedziałam wtedy, że moje życie zmieni się na zawsze.
Jaka cudowna, ręcznie haftowana, aksamitna sakiewka! Maud będzie zachwycona, kupuję ją! Ha, zamknięte? Kliencie, wyjechałam z wnuczką do Canterlotu na wakacje. Wracam za parę księżyców. O nie. Nie, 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 nie! Ale może przypadkiem on już wrócił z tych wakacji, tylko zapomniał zdjąć kartkę. Halo, panie od sakiewek, niech pan Boże, opowie mi pan o wakacjach w Canterlocie, kiedy będę kupować prezent dla swojej siostry, dobrze?
Obywatelko! Sklep zamknięty, jak widać.
To niemożliwe! Ja się nie zgadzam! Jak nie kupię tej sakiewki, to nie dość, że nie wręczę mojej siostrze najwspanialszego prezentu w historii SPST, to jeszcze nie będę miała żadnego prezentu dla mojej siostry!
I od tej pory głaz zawsze mi towarzyszy.
Wow, cóż za pełna suspensu i fascynująca opowieść. Teraz doskonale rozumiem waszą relację. <gasps> Pinkie Pie, wróciłaś! Twoje kopytka muszą być nieskazitelnie czyste.
Ha? O, racja. Och.
Garçon, proszę dwumetrowy deser lodowy super deluxe. Co się stało? Masz tę sakiewkę? Opowiedz ze szczegółami.
Drzwi do sklepu z sakiewkami były zamknięte, bo właściciel wyjechał z wnuczką na wakacje do Canterlotu, więc nie kupiłam doskonałego prezentu dla Maud. Nie mam dla niej w ogóle żadnego prezentu, no i to będzie najgorszy dzień siostrzanej wymiany w historii!
O, nie martw się, skarbie. Pomogę ci znaleźć jakiś inny prezent dla Maud. Mamy jeszcze dużo czasu do waszej siostrzanej wymiany i cały Manhattan do zwiedzenia. Na pewno znajdziemy coś pięknego. Może jeszcze lepszego niż sakiewka.
Masz rację! Dzięki, Rarity!
Maud, zauważyłam, że przyglądasz się tej imponującej żyrafie. Zastanawiam się, jak byś się widziała z taką maskotką?
Nie wiem, bo nie mam lustra.
Słuchaj, Maud, wiem, że uwielbiasz kamienie, więc przygotuj swój aparat, bo to są najpiękniejsze kamienie na całym Manhattanie. Jestem ciekawa, czy coś przyciągnęło twoją uwagę.
Głaz mówi, że one są zbyt zadufane.
No dobra. Ty i ja, Maud, ty i ja. Powiedz, co myślisz o tym, o tym, o tym, o tym, a to, a to, a to, a to, a to, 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 to.
To jest fajne.
Znaczy co? Szybko powiedz. Ten rower? Lampa? Ten bosak? Co ci się podoba?
Mam na myśli tę szczelinę w ziemi. To przykład ekspansji termalnej i ruchów skorupy ziemskiej.
Szczeli w Co? Ale ja tyle tego, a ona o szczelinie.
Spodobało jej się coś?
Ta twoja siostra na zakupach jest po prostu niemożliwa. Jej się kompletnie nic nie podoba!
Głazie, głazie, dokąd ty uciekłeś? A, tu jesteś. Przydałoby mi się coś do noszenia ciebie.
<laughs> Sakiewka to był idealny prezent dla Maud! <laughs> Jestem pewna, że spodobałaby jej się ta z wystawy. Była ręcznie haftowana, miała czerwony sznurek.
Aksamitna w kolorze granatowym i z potrójnie wzmacnianymi szwami?
Tak, taka była. Chwila, skąd to wiesz?
Bo właśnie patrzę na dokładnie taką samą. Może porozmawiaj z nim i zapytaj.
Przepraszam bardzo. Właśnie zauważyłam, że masz śliczną sakiewkę. Czy ewentualnie mógłbyś mi ją odstąpić? Bardzo jej potrzebuję. Naprawdę, naprawdę, naprawdę.
Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem. Czyli naprawdę potrzebujesz tej sakiewki, ha?
Dokładnie to powiedziałam. Naprawdę, naprawdę, naprawdę.
Cóż, no wiesz, taka sakiewka to towar praktycznie nieosiągalny w tych czasach. Ale ja mógłbym ci go odstąpić za odpowiednią cenę.
Serio? Sprzedasz mi ją i będę mogła dać mojej siostrze doskonały prezent na dzień siostrzanej wymiany? Och, dzięki, dzięki, dzięki!
Widzę, że masz superancką armatkę imprezową. No dobra, zdecydowałem się oddać ci tę sakiewkę, jak ty mi dasz w zamian tę armatkę.
Moją armatkę imprezową?
Jeśli zależy ci na tym, żeby dać siostrze doskonały prezent, to musisz się rozstać ze swoją armatką. No, co ty na to? Sakiewka za tę armatkę.
Czy widzisz w szczelinie te chalcedony?
Chyba tak.
Na co tak patrzycie?
O, wróciłaś! Skarbie, chcę ci zrobić jeszcze jedno zdjęcie z tą niezwykłej urody szczeliną. I pomysł na idealne ujęcie właśnie wpadł mi do głowy. Bądź tak miła i stań tuż za nią. Okej, a teraz cofnij się jeszcze trochę. Jeszcze ciutkę. A teraz jeszcze trochę. 10 metrów dalej. Super! Zostań tak! Zrobimy z tego zdjęcia ekstra pocztówkę! No i jak ci poszło? Powiedz, powiedz, powiedz!
Tak, mam sakiewkę na kamień dla Mody i tylko to się w tej chwili liczy.
O, tak się cieszę, że to słyszę. Z pewnością będzie zachwycona.
Tak.
Tak? To wszystko? Zdobyłaś dla siostry najlepszy prezent, jakiego pragnęłaś. I jedyne, co masz do powiedzenia, to tak?
Tak.
Ale ty jesteś Pinkie Pie. Powinnaś zrobić tak. O, ale super, że mam sakiewkę! Często mówię super, nawet kiedy jest tylko trochę super, ale teraz to jest naprawdę super, bo super, że zdobyłam tę superową sakiewkę! Jest naprawdę super! I wtedy strzelasz ze swojej armatki. Zaraz, gdzie twoja armatka? <gasps> Zgubiłaś ją? Twoja armatka zginęła gdzieś w tym wielkim mieście?
Wiesz, nie tak całkiem zginęła, bo ja wiem, gdzie ona jest, tylko że... Och.
Widzę wyraźnie, że coś cię trapi i chciałabym ci pomóc. Ale nie potrafię, dopóki nie dowiem się, jaki masz problem.
O, nie ma problemu. Tylko okazało się, że cena za sakiewkę w Manhattanie to armatka imprezowa. To wszystko.
Oddałaś swoją armatkę? Ale ta armatka jest dla ciebie wszystkim! To jest twój ukochany przedmiot! Jak mogłaś oddać coś, co tyle dla ciebie znaczy?
Cóż, nareszcie mam dla Maud prezent równie dobry jak te, które ona mi zawsze daje. I tylko to się dla mnie liczy.
Myślę, że cię rozumiem. Chyba.
Maud będzie bardzo szczęśliwa. Już sobie wyobrażam jej minę, kiedy zobaczy sakiewkę.
Tak wiem, głaz jest fotogeniczny.
To był piękny dzień, a teraz czekam na moment wymiany prezentów między siostrami chyba jeszcze bardziej niecierpliwie niż wy. <laughs> A przecież nawet nie jestem waszą siostrą. Nie wytrzymam ani sekundy dłużej, muszę zobaczyć wasze cudne prezenty.
Ale musisz jeszcze poczekać. My nie tylko się wymieniamy, ale przed wymianą zawsze najpierw śpiewamy piosenkę wymiany sióstr Pie. Gotowa, Maud?
Gotowa jak zawsze.
Siostry Pie mają dziś swój dzień!
Hej.
Dobra, pora na prezenty!
No otwórzcie je wreszcie!
Dzięki.
Podoba ci się! Wiedziałam, że tak będzie. Patrz, jaka ona szczęśliwa! Nie zrobiłabym tego bez ciebie. Dzięki, Rarity. No dobrze, już pora otworzyć twój prezent dla mnie. Och, znów to zrobiłaś? Dałaś mi najlepszy prezent w historii SPD. Doskonały, po prostu znakomity. Coś niesamowitego. Kocham to, kocham to, kocham! Co to jest?
Małe kawałeczki papieru do babeczek. No wiesz, konfeti. Do twojej armatki.
Maud, tak dobrze mnie znasz. Jesteś najlepszym podarkodawcą na świecie. Będę się nim cieszyć przez zawsze. To jeszcze dłużej niż zawsze.
Masz rację, to robi wrażenie, ale nie dorównuje szczelinie w ziemi.
Pobaw się.
Ach, jak dobrze, że podoba ci się sakiewka. Zwłaszcza, że Pinkie Pie musiała zapłacić za nią ogromną cenę. Bo...
Co?
Nie, nic, wymsknęło mi się. Ja to świetnie, że ci się to podoba. Zapamiętaj tę część, a tę drugą część zapomnij. No wiesz, to jak powiedziałam, Pinkie Pie zapłaciła wysoką cenę. A! Lepiej, żebym nic już nie mówiła. Milczę!
Hej! Kocham moją siostrę i moje konfetti!
Dlaczego ona nie używa armatki?
Jak mogłam się tak usmarować? Pójdę się umyć i wracam.
Gdzie jej armatka?
Nie, nie, stop, nie patrz tak na mnie. Nie zniosę tego. Pinkie Pie uważa, że prezenty, które ci daję, nie są tak dobre jak te, które ty jej dajesz.
Co?
Dlatego postanowiła oddać swoją armatkę za sakiewkę.
Oddała imprezową armatkę?
Pinkie Pie! Czy możesz tu na chwilę podejść, proszę?
Ja wiem, o czym chcecie porozmawiać. Chodzi o pływanie na łabędziach? Są tu łódki i łabędzie, ale wiem też, gdzie są prawdziwe, na których...
Oddałaś swoją imprezową armatkę?
Zmusiła mnie.
Bo właśnie, bo ty zawsze dajesz mi lepsze prezenty! Dlatego chciałam ci dać coś doskonałego. Ty też masz brudne kopytka? Dokąd idziesz?
Po twoją armatkę. Tam.
Tak, to ten kucyk, od którego mam sakiewkę.
Nieprawdopodobne! Skąd wiedziałaś, że on tu jest?
Czuły węch.
To u nas rodzinne.
Chciałabym zwrócić sakiewkę w zamian za armatkę mojej siostry.
Nie ma o czym mówić, zwrotów nie przyjmuję.
Chciałabym zwrócić sakiewkę w zamian za armatkę mojej siostry. Proszę.
Nigdy jej takiej nie widziałam. Spójrz na tę furię w jej oczach. Lepiej się jej nie sprzeciwiaj.
Furia w oczach?
O, czy ona zacisnęła szczęki? Mówię ci, zacisnęła szczęki.
Nie zauważyłem.
O nie! Kiedy zaciska szczęki, to wszystko się może zdarzyć.
Co? Co to znaczy?
Wierz mi, lepiej, żebyś się tego nigdy nie dowiedział.
Chcę ci oddać sakiewkę.
Masz! Weź ją! Weź ją, proszę! Tylko nie zaciskaj już szczęki, nie patrz na mnie z taką furią!
Maud, dziękuję ci, że odebrałaś moją armatkę! O, Uświadomiłam sobie coś. Oddałaś sakiewkę za moją armatkę, więc to jest już drugi prezent, który mi dzisiaj dałaś. I to jest coś, czego tak bardzo, bardzo chciałam. Znów to zrobiłaś. Twoje prezenty są lepsze niż moje. Za rok będę musiała naprawdę bardzo się postarać.
Pinkie, dawanie prezentów to nie jest konkurs, tylko wyrażenie miłości. Kiedy dajesz komuś prezent, po prostu rób to z miłością. Ja będę kochać twoje prezenty i ciebie. Przezawsze. A wiesz, że to jest jeszcze dłużej niż zawsze.
Dobrze, że jesteś! Mycie kopytek zajęło ci sporo czasu. Musimy zdążyć na pociąg!
Tak, wiem, ale zanim stąd wyjedziemy, chciałabym wam jeszcze coś pokazać. Voila! Tu będzie się mieścił mój przyszły sklep Rarity dla ciebie. Jak wam się to podoba? Czy to dobre miejsce? Nadaje się na butik?
Nie. To miejsce jest doskonałe.
Wiecie, myślę, że to by mógł być najlepszy SPD w historii, ale poczekam na przyszłoroczny SPSDZR.
Czekaj, co to?
SPSDZR! Nowa tradycja, którą wymyśliłyśmy z Maud! Sióstr Pie, siostrzany dzień wymiany!
Z Rarity.
Och, o, to takie miłe. O nie, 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 nie. Wiem, jakie jesteście dobre w dawaniu prezentów. Muszę wymyślić dla was coś wyjątkowego, a został mi tylko rok, żeby to zrobić.
Och, Rarity, to nieważne, co nam dasz. Jeśli tylko dasz swój prezent z miłością, będzie doskonały.
Och, dziękuję ci, Pinkie.
Ale skoro już o tym mówimy, to przyda mi się nowe konfetti do mojej armatki. Nie wyobrażacie sobie, ile ja tego zużywam w ciągu dnia.